Wyjaśnijcie mi proszę, jak to w ogóle jest możliwe, że ci faceci grają tak świetnie i grają na ulicy w Central Parku. Natomiast my, jako konsumenci, że tak powiem, płacimy krocie za to, żeby iść na koncert artystów, którzy nie są w stanie zaśpiewać nawet jednej piosenki tak dobrze jak oni.